Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj kolejne cynamonki, tym razem supełki. Pyszne, maślane, mięciutkie. Wilgotne nawet na drugi dzień. Po prostu pyszne i proste do zrobienia. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczynamy od zrobienia rozczynu z drożdży. Mam tutaj dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży. Możecie użyć jednego opakowania suchych, jeśli wolicie. Dodaję sobie łyżkę mąki pszennej tortowej, około trzech łyżek ciepłego mleka i jedną łyżeczkę cukru. Zamieszam sobie to. Nakryję ściereczką i odstawię na około dziesięć minut. Niech sobie podrosną. Minęło dziesięć minut. Rozczyn zaczął już rosnąć. Możemy robić dalej ciasto drożdżowe. Do misy robota wsypałam już czterysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej. Dolewam sobie dwieście dwadzieścia mililitrów ciepłego mleka. Dodaję jedno jajko, pięćdziesiąt gramów cukru i mój rozczyn z drożdży.
Możemy zacząć wyrabiać ciasto. Wyrabiamy ciasto. Jak się składniki połączą, to dodam sobie miękkie masło, siedemdziesiąt gramów. Składniki się połączyły, więc możemy dodawać miękkie masło. Najlepiej w temperaturze pokojowej. Wyrabiamy jeszcze, aż ciasto je całe wchłonie i będzie gładka masa. I gotowe. Ciasto jest jeszcze lekko lepiące, ale takie ma na razie być. Posypuję odrobiną mąki i nakrywam folią spożywczą. Odstawiam na około czterdzieści pięć minut do godziny w ciepłe miejsce, aż podwoi swoją objętość. W międzyczasie przygotuję sobie cukier z cynamonem, sto czterdzieści gramów brązowego cukru i około jedną łyżeczkę cynamonu, taką czubatą. Mieszam wszystko razem i odsta-, i odstawiam na razie na bok. Ciasto pięknie wyrosło, rosło około jedną godzinę. Wyjmę je na podsypaną mąką stolnicę, zagniotę odrobinę. Ciasto jest bardzo mięciutkie i delikatne. Musimy je rozwałkować na duży prostokąt.
W razie potrzeby podsypujcie jeszcze mąką. Rozwałkowane ciasto smaruję roztopionym, już przestudzonym masłem. Tego masła około stu gramów. I posypuję cukrem razem z cynamonem po całej powierzchni. Ciasto składam do połowy do środka i drugą połowę zakładam na wierzch. Rozwałkowuję jeszcze odrobinę. Ciasto nacinam za pomocą noża do pizzy na około dwucentymetrowe paski. Każdy pasek jeszcze zawiązuję na supełek, końce lepiąc ze sobą. Możecie naciągnąć go odrobinę, wtedy łatwiej Wam się zawiąże. Przewiązujemy i końce sklejamy ze sobą. Tak robimy z każdym. Gotowe supełki poukładałam na blaszce od piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia. Nakryję je teraz ściereczką i odstawię jeszcze na około dwadzieścia trzydzieści minut, żeby sobie podrosły. Po trzydziestu minutach bułeczki już zrobiły się bardziej pulchne. Możemy je piec, ale najpierw musimy je posmarować odrobiną jajka. Roztrzepujemy jedno jajko i smarujemy nim bułeczki. Wstawiamy je do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, góra-dół, i będziemy piekli około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
I gotowe. Pachnie w całym domu. Niesamowicie. Cukier się pięknie z masłem skarmelizował i dzięki temu bułeczki są pyszne i chrupiące. Do tego wilgotne w środku. Po prostu rewelacyjne. Spróbujcie koniecznie. Napiszcie w komentarzach, czy Wam smakowały, czy lubicie cynamonki. Ja lubię chyba w każdej postaci. Zostawcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam Was również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!